O, chyba chce się pojedynkować.
No dobra widzowie, jesteśmy z powrotem, odcinek numer dwa i kolejna przygoda ze SpongeBobem. Lecimy dalej.
Ej, Patryk by powiedział, że chce się pobawić.
No.
Okej, bańki można puszczać na nich.
Easy, chłopie. A, czyli on wchodzi w tą banię wtedy, no i to też jest sposób.
I pyk! <laughs> I panie strzela chyba. No nie strzela raczej.
I dawaj gościa.
Pum! Ej, dwa H P ma!
Nie no, tak jak mówiłem, easy.
Ej, ma dwa H P. Ju!
Jeszcze tu są jakieś małe bańki.
Okej. <laughs> Okay.
A dobra, bo tam jest drugi, dawaj gościa, dawaj gościa.
Ej, pyk i go rozwaliłem. Pyk.
Ej, krabik jest poszukiwany, widziałeś?
Może ten
Patrz,
No.
wyglądający jakby znajomo
no.
Ej, no.
pan wskaże nam właściwy kierunek.
Ten się chowa przy plakatach, że go szukają.
Mitka przepana! Jestem SpongeBob Kanciastoporty. Czy my się skądś znamy?
Czemu on tak dziwnie gada?
Ej, kowboju!
No.
E, e, wybacz, nie kojarzę cię, ale usłyszałem, jak rozmawialiście o wejściu do branży napojów kaktusowych.
Znajomo wyglądający gość.
Do tego trzeba mieć mocne plecy. Sugeruję zatrudnić konsultanta, który pokaże wam co i jak. Za symboliczny udział, powiedzmy... E, siedemdziesiąt procent powiem wam, gdzie znaleźć kaktusy, których sok jest najbardziej orzeźwiający.
siedemdziesiąt procent, co?
Ludziska płacą za nie krocie, odkąd zaczęło ich brakować.
Dawaj, chłopie, dawaj.
siedemdziesiąt procent? To brzmi trochę podejrzanie.
Czyli krabik nie wyszedł ze swojej formy.
No.
Nadal lubi zarabiać.
E, o, przepraszam, powiedziałem siedemdziesiąt? Oczywiście miałem na myśli y, osiemdziesiąt. O.
<laughs>
Jeszcze lepiej.
I to rozumiem.
Patryk też się potrafi targować, no dobra.
No.
Jedźcie dalej przed siebie, aż dotrzecie do kaktusowych wzgórz.
Mhm, czyli czeka nas mniejsza lub większa wyprawa.
I nie ważcie się okantować waszego ciężko pracującego konsultanta. Mój udział w interesie to jedyne dziewięćdziesiąt procent.
dziewięćdziesiąt już teraz.
No.
Chodź, Patryku, znajdźmy te kolczaste ogórki.
Zaraz będzie chciał sto.
<laughs> Dobre.
<laughs> Ej, na to bym nie wpadł, kolczaste ogórki.
No.
No dobra, chłopie.
Okej, lecimy. Tutaj trzeba puścić banię, to już wiemy.
Puścić bąka, chłopie.
Puścić bąka.
O, popatrz, stary znak z ostrzeżeniem.
O, jest koń, dobra.
Napisano na nim kaktusowe wzgórza, kolce, zabójczy upał, bandyci i ruchome piaski.
Hmm.
Miłej zabawy.
No na pewno.
No, miłej zabawy, jak nie można wchodzić?
To wydaje się dość niebezpieczne, SpongeBob.
No, ale my sobie poradzimy.
Może w pobliżu jest jakiś konik morski, któremu przydałby się jeździec z prawkiem?
No, jakby go nie widział, nie no, nie wierzę w to w ogóle.
Nie, nie.
SpongeBob, przemyj gały.
O raju!
<laughs> No.
Bo twoje nic nie widziały.
Ten kaktus jest naprawdę wysoko, co?
Dobry rym.
Dawaj, dawaj.
Puu. Ale się rozchodzą cwaniaczki.
O! I tam był y, kolczasty ogórek, ale chyba nie taki, jakiego szukamy. Ale się najeździł chłopak. Ej, dobra, jest jakiś kaktus.
Okej, ale to chyba o inne chodzi.
O, ho, ho, co za spotkanie! Ja tylko e, beczek pilnuję. Wiecie, strzegę ich przed bandytami. W tych stronach można nieźle zarobić. To znaczy znaleźć soczyste kaktusy.
Soczyste kaktusy.
No.
To jest to, Patryku!
No.
Czeka na nas soczyste, kaktusowe złoto! I...
O!
Ej, tam są majtasy, zobacz, a jednych ci brakuje. Gacie zawsze się przydadzą, świeżutkie.
To ochroni mój zadek.
To ochroni mój zadek! No SpongeBob to dobrze podsumował.
Dobre. A tu się da? Chyba nie chcę próbować.
Sprawdźmy tutaj.
Ej, nawalają w nas. Dawaj, gościa.
O nie.
Wystarczy odrobina.
Pyk. O, i kaktus.
I co, dobra, jest jakiś. Yy...
Prawie kolców nie ma.
Ile takich trzeba zebrać, chłopie?
Nie wiem.
Zbierz więcej soku kaktusowego. Ile to jeszcze nie wiemy, widzowie, ale zaraz się pewnie dowiemy.
Pyk, pyk.
I co?
Pyk.
Dobra, lecimy w prawo. Ale czekaj, bo pokazuje nam w prawo, a tu po co jest to? Tam coś, ej, bo w sumie...
Nie, no po prostu jak spadniesz.
A może być ciekawe, bo może tutaj jakieś, wiesz, łopatki, jakieś złote gacie, coś takiego.
Na przykład. A tutaj chyba musi być.
Ej, co, co się dzieje? Odblokowano nagrodę.
No. Gołka bez.
Gąbka by... A, dobra, czyli co, ten, yy, jakiś kostium chyba.
Co nie?
No gąbka bez skazy to nie są nazwy kostiumów?
Nie.
A dobra, no to tak mi się wydawało. Uważaj! Dobrze.
O Jezu, jak się kręci.
Ej, tu easy, easy, pomalutku. No pomalutku chłop skoczył na bombę, pomalutku.
Spokojnie.
Uważaj, ej, jak on tam na paluszku się utrzymał, o co tu chodzi?
Idealnie.
Chłopie, zawał, zawał.
Ej, ja myślałem, że cię... Pyk.
A tam są te tiki, to też trzeba je rozwalać, nie?
Pięknie. O!
Ło, chłopie, ty naprawdę chcesz, żebym zawału dostał chyba. Niby tylko gierka, ale wciągająca, na maksa wciągająca.
Tam!
Pyk! Oła! Przecież tej meduzy już nie było!
No i po gaciach, chłopie, jedne gacie już brudne.
Ale tej meduzy nie było, ale ona i tak.
Była, była niestety.
Nie, nie było jej już jak ten.
Dawaj, wyciskaj sok.
Jak mnie poraziła. Nie, nie było jej.
I padł kaktus.
O, to wygląda fajnie. Założę się, że zejdę na dół szybciej od ciebie.
Okej. Okay. No, jednak nie zeszłeś, Patryku.
Dawaj, chłopie, co tu się dzieje? A, dobra, czyli też będziemy mogli sobie chyba e, zejść na dół, czy o co tu chodzi?
Ryku, ryku, Patryku.
Albo wrócić po prostu później, no dobra.
No, zaczekaj. Zobacz.
Ej, chłopie, co ty robisz?
A zobaczymy, czy coś tu jest.
Nie, no... Aha, no dobra, w sumie.
Bo coś tu może być. No.
A co tam jest? Coś niebieskie, widzisz?
Ej, zaczekaj, pójdźmy do tego. Zobaczymy, co to jest. Wow.
Ej, tu coś jest ewidentnie.
Ej, co to?
Ej, zaczekaj, bańkę można puścić. A, to się powiększa.
Ej, to jest ponton jakiś
Jakoś.
Wystarczy odrobina.
taki. Ej, ale chyba...
Jesteś moim najlepszym przyjacielem.
Cóż za wyczucie czasu, chłopie. Trzeba było się bardziej pośpieszyć. Ej, ale co ci to daje?
Wielką galaretę.
Tak? To tylko tyle dało?
Tak.
No to wiele nie dało.
No.
No dobra, ale mamy czterysta trzydzieści sześć galaret. Czy tam ewentualnie glutów.
No.
Chociaż one trochę jak takie gumy balonowe też, nie?
No, trochę.
Kiedyś były takie fajne, smaczniutkie.
Okej, ale ja muszę najpierw gacie tutaj zdobyć.
No, ej, może tylko dwie pary.
No. No i patrz, jaki skrócik chyba będzie.
Widzowie, szukamy gaci, bo Kornel ma brudne.
No. <laughs>
W sensie zostały mu już tylko dwie pary, zobaczcie.
No. Mam, mam dwa brudne już gacie.
<laughs> Dwie brudne, no, pary.
Ze czterech.
Dawaj, dawaj. Uuu, potężna ilość.
Uuu.
Dawaj wszystkie. Dasz radę?
O!
No jasne, że dasz. Kto by nie dał rady? Ty da, nie dasz rady? Jasne, że dasz radę, nie?
No.
Jest, dobra, są gaciochy.
A jak mówię, pa, pa jaką ten SpongeBob w ogóle minę robi przy uderzaniu.
To ochroni mój zadek.
Eee, kurde. Ej, w ogóle SpongeBob to jedna ze śmiesznych giereczek, to na pewno.
Pyk, pyk, pyk. Okej.
Dawać nam jeszcze jedne gacie.
I... Ej, gdzie on strzelił? Pff, gdzie on strzelał? Bo widziałem, że strzelał, ale nie strzelał.
Ej, idziemy, idziemy i końca nie widać.
Ciekawe, czy coś...
No. O, a,
Patryk się zawiesił. Ciekawe, czy coś i, i nic się nie wydowiemy już. A tu co?
Uuu, jeszcze
o,
O!
więcej galaret.
chmury.
SpongeBob jak zwykle z głową w chmurze. Gacie, gacie, chłopie!
Gacie, gacie.
Razu lepiej.
O, no teraz faktycznie.
Gacie, gacie. A!
<laughs> Ja nie wiem, jak ty to robisz. Dobra, jest też kaktus. To chyba nie jest kaktus, ale obok niego już jest.
No. Um, co to jest za potwór?
Nie dziękuję.
Ała, dostałem.
Dawaj, wal go na łeb.
Nie bierz tego, co się nie.
Pyk!
A i co on robi? Eee, w sumie wystarczy.
O!
A gacie ci zabrał, nie?
Nie, ale odepchnął.
Odrzuca, no.
Poczekaj ile.
Chłopie, chyba cię, trzeba unikać tego.
Jaki efekt, chłopie.
Pum! A.
No dobra, ale i tak leszcz w sumie.
No, leszcz.
Leszczyk.
Leszczyk, dreszczyk.
A, koniec z odważeniem.
I gacie mamy, także jest miodzio.
Siema, lubię. Okej, dzień dobry, kaktusiku.
Dalej, musimy zanieść ten cały sok temu kolesiowi, co wygląda jakby znajomy.
Wróć do znajomo wyglądającego gościa. Czyli krótko mówiąc, wracamy do krabika.
O, proszę!
A on już tam jest na dole, no dobra.
A!
Już się bałem, że kręgosłup sobie złamie SpongeBobik. No dawaj do niego, chłopie.
Okej, musimy tutaj stać.
Nie chyba. Tak?
No raczej nie, zaczekaj.
Dawaj do niego.
Trzeba wypełnić, tylko nie wiem, jak to zrobić.
Nie, nie, do niego musisz podejść.
A do, tu najpierw.
Macie smykałkę do tych kaktusów.
No chłopie, wątpiłeś.
Wrzucajcie sok do tej beczki, będzie tam yy, bezpieczny.
O, teraz tak, teraz tak.
Okej, spoczko, bo ja wolę zawsze tutaj być.
Trochę tego uzbieraliśmy.
Jedna beczka z głowy. Podążajcie tym szlakiem, moje małe naiwniaczki.
No i wniaczki.
Ty jesteś naiwniaczek mały.
Ej, dobra, coś tu się pokazuje.
<laughs> Okej.
Ej, są tory, to czymś będzie można jechać?
Chyba tak.
A, koniem, no po torach po prostu, to trochę słabo, no ale dobra, niech będzie.
No. No, trochę słabo.
Czyli wzdłuż torów. Jaki koń, niby koń morski, a słychać jakby...
Go! Go! Go!
Chłopie, myślałem, że w wodzie wylądujesz.
Go! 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 Go!
No to znowu się najechał. Ja nie wiem, po co ten koń, jak on jedzie dosłownie pięć sekund.
No. No po prostu szybszy transport.
No dużo szyb szybciej nie było. A, dobra, gacie full.
Przecież było szybko.
Czemu ich nie rozwalasz?
Ty?
Tam, no wiesz, w każdym jest galareta, nawet trzy.
Wystarczy odrobina.
Czyli trzech nie rozwalisz, w każdym są trzy, czyli dziewięć galaret trafia do nas, chłopie, wtedy.
No. Pyk, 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 pyk. Ole. Speedrun. Chyba nie chcę mieć do czynienia z tą medusą.
Aha.
Pyk. Aaaa! Okej, patrz. <laughs> Cały czas muszę się tak tymi rękami.
Nie, no chłopie, dawaj, to chyba nie jest tak skomplikowane. Dobrze. I jest kolejny kaktus.
Pyk! Tu trzeba unikać. Dobrze.
A, i dobra, czyli jeszcze dwa kaktusy
Wystarczy odrobina.
Patrz, się zablokował gościu.
musimy.
Ej. Jak on dostał niby?
Dawaj, jeszcze u góry jest ziomuś. Dawaj go, dawaj, dawaj, dawaj!
Pyk!
Jeszcze!
Okej, siema kaktusie.
Nawet gacie nie są potrzebne, żadnych nie pobrudził.
No.
Czyli w zasadzie SpongeBob jak popuści w majty, to wtedy potrzebuje nowych gaci, tak?
No. <laughs> Dobre, ze strachu popuści majty, nie?
No chyba tak.
<laughs>
No, tak to wygląda, no bo skąd te gacie, chłopie?
O, proszę!
Mamy trzy, y, mamy trzy życia, żeby, y, żeby... Jak to?
Czyli Sp- SpongeBob może zrobić trzy kleksy w gacie.
No, <laughs> może zrobić trzy kleksy, no.
Całkiem nieźle smakować.
O to mi chodzi.
Słabo, no ale to nie ja jestem twórcą tej gry, to nie ja to wymyśliłem.
No. Ja bym dziesięć dał.
Gdybyś dał dziesięć, no.
Patrzcie na mnie!
A i dla siebie dziesięć jakbym grał w tą grę, a dla innych jedno.
No dla widzów też dalibyśmy dyszkę, ale tylko dla naszych widzów.
No, no.
Broń się!
Dla tych widzów, którzy oglądają do końca.
No i dla tych widzów, co subskrybują.
No, dla tych, którzy subskrybują z dzwonkiem.
Bańki poszły!
No. O, wow, wow.
Ej, naprawdę kosmiczna gra, Cosmic Shake i kosmiczna gra, naprawdę
Szum.
Nie
No
mega mi się to podoba.
dziękuję!
No i już potrzebujesz gaci.
Jezu, ja cię pierwszy uderzyłem. Gacie się pobrudziły mi. Kleksa zrobił.
Znów poszedł, poszedł kleks, chłopie. Ej, dobra, czyli to jest ten drugi kaktus, którego potrzebujemy.
Od razu lepiej.
Okej, lecimy.
Wysysamy i spadamy.
Wysysamy?
Przez słomkę.
A my jesteśmy wampirem?
Nie, ale on ma słomkę chyba.
No. No, nie wiem.
Ej, czekaj, to tędy trzeba wrócić, bo tam nam strzałeczka na dół pokazuje coś. Patrz, patrz. A, do góry.
Tutaj.
Dawaj, chłop.
A co to? A co to?
Eee, jak tu wejść?
A, bo tu trzeba jeszcze włożyć. Patrz. O.
A, i teraz tak.
O, będę potrzebował więcej soku, chłopcze.
Nie, no daj sobie spokój, chłopie, z tym sokiem. Jeszcze trzy kaktusy.
Eee.
Weź, bo cię przy...
Nie wiem. Nie!
Ej, widzowie, jaki skill, no nie, jak on to zrobił. E, dobra. To ryby wyglądające jak pani Puff.
Tak.
Czyli rozdymki chyba.
Pyk.
Mógłbym przysiąc, że widziałem pana
Głupi
A, czyli on w
Pufa.
gościu.
zasadzie, ten potwór nie jest mocno groźny, ale jakbyś stał gdzieś tam na końcu, to by cię zepchnął, nie?
Masz zwidy, SpongeBob. Przez to siedzenie na pustyni piasek dostał ci się do mózgu.
No.
Bierz gacioch. A nie, dobra, mamy full gacie.
Ale chyba, chyba pani Pufy nas będzie pokonywała, więc tu trzeba szybko uciekać.
Ej, ale ty dobrze grasz, cały czas masz pełne gacie, chłopie.
O, proszę! Nigdy nie widziałem takiej ryby.
Znaczy pełne. Pełne gacie, co ja gadam? To dobrze, na szczęście nie masz pełnych gaci, czyste gacie.
Pełno gacie. No, <laughs> właśnie.
Gdybyś miał pełne gacie, to już byśmy przegrali.
No. <laughs> Dobra.
Ej, widzowie, to jest tytuł na miniaturkę. Kornel ma pełne gacie. <laughs> Ze strachu. O, co to było? Dobra, lecimy dalej. Ej, widzowie, znajdźmy sobie taką zabawę. Od teraz w każdym odcinku wybierajcie sobie najlepszy tekst odcineczka. To będzie
Okej, spoczko.
Kto by pomyślał, że pustynia to takie groźne środowisko.
śmiesznie. Ja głosuję na pełne gacie Kornela. Co to było? No, delikatnie.
Patrz, patrz. Nie, myślałem, że po cichu go załatwię.
Dobra, czyli co? Jeszcze dwa kaktusy.
No, już jeden.
Już jeden. Pat jak kawka.
Patrz, kawka.
Ej, musimy się rozglądać, bo tutaj są poukrywane monety.
Dobra.
Nie wiem, czy szpatułki, tak jak w pierwszej części też, ale trzeba się, chłopie, rozglądać.
Pyk.
No i ca- cały czas szukamy złotych gaci, bo wiem, że w pierwszej części były, więc tutaj na pewno też twórcy e, o tym nie zapomnieli.
Uuu, jeszcze więcej galaretki.
No. Może w innym...
Dawaj, ej, zapominasz rozwalać tych, yy, jak one się nazywają, tiki.
No. Mo może w innym świecie będzie. A już.
Nie może przejść chłop takiego ma wielkiego nohala.
Już w pożądalu, duży halu.
Czy mi się
A ja mówię, mo,
Dawaj, dawaj, skacz.
wydaje, czy wszystko w tym miejscu próbuje zrobić nam krzywdę?
mo, może w innym świecie będą złote gacie.
A, no może tak być.
Pum!
I jest. Ej, mam nadzieję, że już więcej tych kaktusów nie trzeba szukać.
Wydoiliśmy te kaktusy do cna.
I do beczki? Czy to będzie serio do beczki, że koniec?
Teraz mamy zapas.
No, szukamy beczki, chłopie.
Czy to jeszcze nie będzie koniec?
Beki śmiechu.
Beki są.
Ej, rozwalaj tamtych! Cofaj się, chłopie, ja chcę mieć dużo galarety.
Wystarczy odrobina.
Widzowie, jeżeli już wiecie, co dokładnie można kupić za tą galaretę, to dajcie nam koniecznie znać. Ona mówiła, ta Cassandra, czy jak ona się tam nazywała, że nowe plansze i kostiumy chyba, tak?
No. Ale to tylko za nowe plansze.
Ej, tu bokiem chyba musisz zobaczyć.
A, a galarety to jakieś inne kostiumy chyba by się kupowało.
Stary, to miejsce jest niebezpieczne.
Nie?
W sumie ona i tak nam dała kostium, nie?
Ktoś powinien postawić tu
No.
Zobaczymy.
jakiś znak. Coś.
Więc tutaj to było za darmo akurat. Wow!
Czyli pewnie są takie z Afriko i takie do odblokowania.
No.
Sprawdzimy to sobie później. Ej, dobra. Nie, co to było?
Co to było?
Bye bye.
Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć, Patryku.
Okej.
Dobrze, że go uratował. Aha, i co, gacie mu zabrało? No chłopie, co ty robisz?
Okay. Chłopie, widziałeś jaki trik?
No niby trik, ale prawie spadłeś.
No prawie.
Jesteś ewidentnie parkurowcem.
Jeszcze więcej galaretki.
No, ewidentnie.
Ej, co tam za kolczasty przyjaciel jakiś leży?
No chłopie, co ty mi robisz? Jaki kolczasty przyjaciel?
Tu.
To chyba nie jest kolczasty przyjaciel.
No przyjaciel to na pewno nie.
No właśnie.
Wygląda na nieprzyjaciela.
Wystarczy odrobina.
Ej, bierz gacie, chłopie, bo zabrudziłeś jedne.
To ochroni
Ze strachu.
No.
A ty, ziomuś, już spadaj.
Py!
Au, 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 au!
Oła, dostał. Dostałem, znaczy.
No i są gacie. Ej, skąd się wzięły te gacie? To Patryk ci rzucił, czy o co tu chodzi?
Z, z... Nie. Em, z tego potwora.
A, one się tak pojawiają, dobra. Ten z butlą na mleko.
Pyk.
Wystarczy odrobina.
Dobra, ładuj kaktusa.
A ciekawe, czy, czy on w nas strzela ten? Jak to?
<laughs> To chyba było za ciężkie.
No.
Patryku, chyba wpadliśmy do jakiejś
Jak to się nazywało?
Czy mlekiem w nas nawala, czy co?
wielkiej, ciemnej jaskini w kształcie robala.
Czy mlekiem, czy...
To oznacza, że prawdopodobnie wydrążył ją
Tym?
Kaktusem.
jakiś morderczy, przerażający stwór jak...
Czy tym żółtym majonezem? No.
Y, gęś.
Majonez! Ej, może i tak być. Ej, widziałeś, ile tam było tych? Tego nie wiem, czy byś wrócił, jakbyś tam do nich skoczył. I ej, tam może coś być ukryte nawet.
Jesteś moim najlepszym
No, może.
Chłopie, takie znajdźki to my musimy tutaj atakować.
przyjacielem.
Dawaj tam. A, tam później można wrócić jakoś.
Pyk, pył, pył.
A, bo tam... Czekaj, czekaj. Nie, nie wrócisz.
Wystarczy odrobina.
Wrócę, wrócę spokojnie.
Nie, to nie tak chyba. Ty miałeś, ale nie tak, ty miałeś je wykorzystać, żeby górą wejść.
Wrócę, patrz. A no!
To dobra, już trudno, chłopie, lecisz normalnie.
Nie no, trudno.
To już chociaż je rozwal.
Rozwalmy.
Chłop się zapomniał. O, ja mówiłem, że ty jesteś parkurowcem.
Pyk, pyk.
I chyba wcale się nie myliłem.
Dobra.
Wystarczy odrobina.
Oczywiście widzowie, wszy-
Ej.
Nie wiem, czy już tędy szliśmy.
wszystkich rozwalać nie będziemy, no ale tam, gdzie jest łatwo do nich dojść, no to bez problemu rozwalamy.
Tak tu ciemno.
Say what? Ej, dlaczego?
Czemu on... Y...
Eee.
Albo się chłop zlagował, albo po prostu zrobiło mu się słabo przed oczami i zasnął.
Say what? Okej, teraz...
Ich też chyba nie rozwalaj, tak?
Teraz tego nie rozwalam.
O, i tak to miałeś zrobić.
Ale monety pewnie jak nie było, to i tak nie będzie.
Czyli... Czyli co nam to daje w sumie?
Ma dużą galaretę.
Aha, czyli na końcu... I tam też była, chłopie, duża. Ile nam to da? dziewięćset trzydzieści...
O!
Eee, no to dziesięć nam tylko dało.
No.
Powiem ci, tyłka nie urywa.
A...
A tu jest jakiś grajek, dobra.
Uszanowanie, nieznajomi.
Poszukiwacz złota.
Co was sprowadza w to miejsce? Jeśli interesuje was złoto, to spadajcie! Całe należy do mnie!
Naprawdę, ale to naprawdę musimy wrócić na powierzchnię, panie górniku. Stawką jest napój naszego przyjaciela.
Panie górniku.
Górnik. Czy to wygląda na górnika?
<laughs>
Cóż, mógłbym pozwolić wam skorzystać z mojej windy, ale co będę z tego miał?
Co tylko pan chce.
No, sam jestem ciekaw.
Nic nie jest poza zasięgiem tego wspaniałego duetu.
I jego to chyba tylko złoto interesuje.
No.
Dobrze. Ten utrapiony alaskański byczy robal ma obsesję na punkcie mojego złota.
Okej, czyli kogoś musimy pokonać.
Wybił mi złoty ząb! Bum! Tak po prostu. Jak odzyskacie mój ząb, to wprowadzę was z powrotem na powierzchnię.
O. Czyli widzowie, jak zawsze, coś za coś. Musimy znaleźć złotego zęba gościa.
O, proszę!
No w sumie bez tego zęba trochę seplenił, więc pomóżmy mu.
Gdybym był zębem na wolności w gnieździe wielkiego robala, to gdzie bym był?
No.
Czekaj, a tu jest to gniazdo, czy jeszcze gdzieś trzeba się kierować?
Ale chyba tego jeszcze nie mamy.
A weź spróbuj ty dupskiem tak, pyk. A, dobra.
Ale chyba coś innego tu trzeba użyć. Jakąś inną umiejętność.
No trudno, to może trzeba tu będzie jeszcze kiedyś wrócić.
O, śmierdzi tu jak w kuwecie Gacusia.
Opa!
A,
O, mamy złoty ząb!
Złoty ząb od razu.
Szybko, wracajmy do górnika, zanim ktoś przyjdzie go szukać.
chłopie, pierwszy strzał! Ej, ale to był złoty ząb?
Tak. To był ząb.
Taki mało złoty, bardziej brudny bym powiedział.
No w sumie, brudny.
No ale dobra.
Brudny ząb.
<laughs> Niemyty przez tydzień. Ej, mamy już tysiąc galaret. Na początek jest dobrze.
Nie, dziękuję.
Bierz gacie, chłopie, i uciekaj!
A, koniec z odparzeniami.
Dawaj gościa, bo rozpędził się z tym atakowaniem nas troszeczkę.
O, ale dostał. Od swojego przyjaciela.
Ty, oni w... No, oni w ogóle w siebie strzelają, zauważyłeś?
No. Pum.
Czyli wystarczyłoby przy nich stać i on by w niego nawalał.
No.
Ej, brakuje ci jednych gaci, chłopie. A, dobra, i tam są, więc fajnie. Ej, ale ta bańka jest pomocna, też właśnie mówię, nie było jej chyba w poprzedniej części, więc idealnie.
No, nie było.
To ochroni mój zadek.
I co? Teraz się wracamy, zwróć złoto są.
Puu!
Ej, chłopie, do góry chyba. Aha, dobra, jeszcze tego.
Jeszcze.
Dobra, trzeba go jakoś...
Jeszcze tego?
No, musimy ich rozwalić, bo w sumie chyba nie da się bez tego wyjść.
No.
Bo widzisz, dookoła są te takie kolorowe, nie?
Wystarczy odrobina.
O, i teraz tak. I co? Do góry nie. A, trampolinki, dobra. Ciśnij, ciśnij.
Czy trampolinki to, to jest coś innego jeszcze?
Tłustego kraba to pizza dla ciebie i dla mnie.
Nie, to chyba do góry po prostu sobie pociśniemy do gościa.
Siema.
Dawaj!
Siema!
No i jest ziomuś.
O. Aha! Ale jajca.
Dawaj, dawaj go!
Um, pyk.
Założyłbym się o bryłkę złota, że jesteście już żarciem dla robala. Ale skoro przeżyliście, znaleźliście mój ząb?
A czy ślimaki zostawiają śluz w lesie?
Chłopie, wątpił w nas.
Pewnie, że tak.
W lesie. <laughs>
A, wszystko jedno. Winda jest do waszej dyspozycji, chłopcy. Aha! Nie wiem, co tam robiliście, ale strasznie od was teraz cuchnie.
No, kąpiel by się przydała, to na pewno.
No.
Dobra, pojedźmy windą. Powinna dźwignąć nas na duchu.
Czyli co, winda to była cały czas?
<laughs>
No, ponad to. <laughs>
Zapnij pasy.
No, nie zapnął pasu.
Parę sekund później.
Parę sekund, czyli nieźle wystrzeli nas, coś czuję.
No.
Yy, tego nie było widać akurat, no ale dobra.
Okej.
Chłopie, ciśnij tam.
Uuu, jeszcze więcej galaretki.
Eee, podo- podążaj ścieżką. No dobra, no to ciśniemy ścieżką, chociaż ja tu żadnej ścieżki jakiejś nie widzę specjalnej.
No to jest ścieżka drewniana.
Ścieżka zdrowia.
Czekaj.
O, dobra, jest kuc.
Pyk. <laughs> O, pociąg.
Jest też pociąg, no to ładnie.
Kradną nasze zapasy napoju. Szybko, Patryk! Musimy złapać ten pociąg. Mogę?
Przeczytał, spoko. <laughs>
Czyli
Ej.
Niezabawny zbieg okoliczności, nieprawdaż?
musimy złapać pana Kraba?
Bandyci kradną nasz pociąg, a pan Krab akurat nim
I co? Ciśniemy za pociągiem, no dobra.
No, to jest pan Krab.
jedzie. A, zaraz!
Chłop, chłopie, pa jak go gonię.
Pan Krab to czerwonoręki bandyta.
No, oj, uważaj!
Wow!
Musimy go dogonić, żebyśmy mogli zabrać go do domu.
Wow!
Tu się widzę odbywa pogoń z drągiem za pociągiem.
Okej, cheeseburgera nie muszę.
Ej, hamburger tam był! Aha, dobra, ale my mamy wszystkie, okej, spoko.
Ale nie. O, już nie mamy wszystkich.
<laughs> To musisz uważać.
Okej, już mamy wszystkie. Już nie mamy wszystkich.
Kraboburger.
<laughs> Ale jajca.
Nie wiem, jak to się dzieje, ale faktycznie.
Mamy wszystkie, nie mamy wszystkich.
Dosyć szybko. No już mamy wszystkie.
Okej, już mamy wszystkie.
Uuu, jeszcze więcej galaretki.
Nie mamy wszystkich, mamy wszystkie.
Ty to celowo, chłopie, robisz, widzę. Uważaj, uważaj, bo teraz się śmiejesz, a za chwilę ci się nie uda. Dawaj, dawaj.
Dżum, dżum, dżum. Mamy wszystkie?
Jest burgera.
Nie mamy. Nie, nie mamy wszystkich, mamy wszystkie.
Mamy, nie mamy, mamy, nie mamy, mamy, nie mamy, mamy, nie mamy.
Wystarczy odrobina.
I skocz!
I go!
Ej, jak w filmie.
O! <laughs> Jaka mina zabójcza!
Urodzony aktor.
No, to.
I co? Dobra, trzeba pewnie na początek się dostać i porozwalać tych typków.
Ej, chłopie, zrobiłem unik w powietrzu.
Easy, easy.
Ua!
Tak się nie da.
Hop.
Patrz, tylko tak się da. Pan krab!
Oho. Dobra, jest jakiś przycisk.
Cwaniaczek jeden, mały.
Rozwalaj chłopów.
Lecimy.
Yeah!
Jest!
O,
Ty to masz refleks, chłopie.
Ale ja jestem...
Ja to już bym leżał tam pod y, kołami pociągu.
Dobre. Na pewno.
Ej, cały czas zaskakuje mnie w ogóle, ale tak pozytywnie. I ty widzę, jak w Stumble Guys chciałeś bokiem ominąć system, ale niestety.
No.
Nie tym razem.
<laughs> O nie.
Ale cię cofnęło, nie no chłopie.
Spokojnie, nic się nie stało.
Dawaj, dawaj. No, ostrożnie, easy, easy.
Spokojnie, nic się nie dzieje. Wszystko pod kontrolą.
Dawaj, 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 gościa. No dobra, góra, góra.
Pyk.
idealnie.
O, uważaj, uważaj. Uuu, chłopie, dobrze. Jest krabik, jest krabik.
Ucieka nam znowu. Patrz.
Nie no, taka zabawa w kotka i myszkę.
Okej.
O, chyba zgubił spodnie.
Nieźle, dobra, dobra, dawaj, dawaj. A co to w ogóle jest? Jakieś kaktusy? Co to ma być? Tam coś stoi za tym? Uuu, chłopie, ty to masz refleks.
Nie, nie! Nie!
I to jest ten refleks, widzowie, o którym mówiłem właśnie.
Nie rozpraszaj. O, patrz, jestem tutaj. I tak lepiej.
Uuu, jeszcze więcej galaretki.
No, jest dobrze, jest dobrze.
Idealnie.
Patrz, jak teraz speedrunuję.
Dobrze, dobrze. Easy.
Easy peasy.
Broń się!
No i pięknie. No tutaj to już chyba przejdziesz.
O, chyba zgubił spodnie. Uuu, jeszcze więcej galaretki.
Ej, efekt, efekty są dobre.
Obie, ale się staram.
Ej, bez kitu, galarety tu jest full.
Dobra, gacie mamy pełne.
Ale trudny etap.
No właśnie, niby trudny chłopie, ale gacie cały czas masz pełne.
No.
Więc dajesz sobie bez problemu radę. I nie ma gościa.
Został.
Dostał w cymbał.
Hop.
Przycisk.
Pyk.
Na morskie głębiny, SpongeBob!
O.
Wiem, że chcesz dobrze, ale pozwól mi zostać.
Okej.
Proszę!
Aresztuję cię, czerwonoręki bandyto.
Jak mówiłem, SpongeBob, musisz zabrać mnie do domu.
Czerwonoręki bandyto.
Błagam! Ta stara skorupa nie wytrwa jednego dnia w więzieniu.
Wybacz, szeryfie, ja go zabiorę.
Muszę przestać pić w pracy tyle soku z kaktusa.
O i chyba jakiś z procentami ten soczek z kaktusa.
No.
Ej, dobra, czyli chyba pierwszą misję mamy udaną. Wracamy do domu. Bardzo, bardzo dobrze. Wreszcie, bo już się bałem, chłopie, że nie damy rady. Nie było jakoś super skomplikowane, ale działo się.
O, chłopaku, to była dla mnie cenna lekcja, nie ma co.
A, dobra, czyli oni będą wracali już później normalni, okej.
Że w życiu nie chodzi tylko o pieniądze?
No.
Co? Nie, nie. O nie, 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 nie. Zawsze chodzi o pieniądze.
Okay.
Ta, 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 ta. Ale zrozumiałem, że pracownik miesiąca jest bezcenny.
Ten śmiech jego, masakra jakaś. Dobra, a ty, ale on i tak chyba nie ma y, tłustego kraba, nie?
Służę pomocą, panie Krab.
No.
Znajdziemy perłę i tłustego kraba i zanim się pan obejrzy, wszystko wróci na swoje miejsce.
No właśnie.
Perła, co to jest?
Zuch, chłopak.
Perła z Minecrafta?
A teraz zmiataj.
Ender Perła, dokładnie tak.
Jestem pewien, że dzięki nowym umiejętnościom jazdy będziesz trochę szybszy.
<laughs> No, też mam taką nadzieję.
Mnóstwo przyjaciół wciąż czeka na ratunek, Patryku. Jedziemy!
No dobra, widzowie, i kończymy tą część. Dzieje się naprawdę dużo, no ale musimy to jakoś na części podzielić, także kolejna część w następnym.
Odcinku.
Dokładnie tak. Trzymajcie się, cześć!
Cześć!